Spotkałem taki oto wynalazek, który wydaje mi się, że totalnie żadną nowością nie jest, choć możliwe, że jest, bo chyba z rok temu to było w Dealzie, to miało jakby stanowczo więcej rodzajów smaków, no ale ja to kupiłem w Auchanie. Wydaje mi się, że od Dealza, czyli do bardziej takiego rzadziej spotykanego sklepu, przeszło to do bardziej takich mimo wszystko powszechnych sklepów. No jak widać, jest to baton z kremem brûlée. No dla uzmysłowienia, czym jest crème brûlée, no to to jest taki, nazwijmy to, deser, który bazuje na połączeniu śmietanki, żółtek, cukru, no i wiadomo, tu też taki kluczowy element, że na górze jest skarmelizowany cukier. W tym wypadku nie ukrywam, że ciekawi mnie, czy w jakikolwiek sposób ta jakby górna warstwa, taka skorupa z cukru będzie odwzorowana, chociażby przez, nie wiem, dodanie fragmentów tego skarmelizowanego cukru, albo po prostu cukru. Ciekawi mnie po prostu, czy cokolwiek tutaj będzie chrupać. Oczywiście jakby w wypadku tego batona to pojawia się taka narracja, że to jest jakiś tam baton premium, że to jest jakaś lekka nuta wanilii, karmelizowanego cukru, więc jakby główny nacisk tu jest chyba kładziony jednak na tą jakby ten premium charakter tego, nie wiem jak to nazwać, batonika. Swoją drogą, o ile się nie mylę, to jest jakby producentem tego jest ukraińsko-bułgarska firma, czy ukraińska, nie wiem, jakby no jakaś ze wschodu w każdym razie. Czekolada, która tutaj użyta jest, to jest mleczna czekolada, jak widać to jest w takich porcjach chyba, tak jak można wywnioskować po ilustracji na opakowaniu. Z tego co jeszcze wyczytałem, to do tego kremu brûlée dodano też koniak, no to wiadomo, to jest już taka narracja jakby, że już nie wiadomo jak jest premium. To co w sumie najbardziej mnie ciekawi, to tak właściwie to, jak to będzie rozegrane smakowo i tyle, no jak to skąd to jest, albo jakie wokół tego są narracje, no to chyba nie do końca mnie obchodzi. Najistotniejsze będzie, jak to będzie smakować, dlatego biorę się po prostu za otwieranie. Dobra, jestem po spróbowaniu, poświęcę się dla sprawy i będę trzymać to w palcach tak długo, aż to mi się nie roztopi. To, co na początku rzuca się w oczy, <clears throat> to przede wszystkim to, że ten krem jest dość ciemny w porównaniu do mm, tego, jak ten krem jest prezentowany tutaj na opakowaniu. Wydaje mi się, że no, raczej kolorystycznie dość bardzo się różni. Oczywiście to, co mówiłem o jakiejś tam kwestii związanej z cukrem palonym, coś co ma właśnie tą skorupę z kremu brûlée naśladować, to tutaj najzwyczajniej w świecie w żadnej formie nie jest obecne. Jeżeli chodzi o smak tego, to, to taki gorszy Pawełek bez wersji z alkoholem. To jest właśnie to i wydaje mi się, że to jest chyba najlepsze, co o tym można powiedzieć. Czy to smakuje jak crème brûlée? Zdecydowanie nie, nie ma tu takiej, nazwijmy to, śmietankowatości, nie ma jakiejś wanilii. Może w pewnym momencie coś próbuje wybijać na wzór jakiegoś tam posmaku alkoholowego tego koniaku, o którym była narracja, że tutaj w jakiś sposób został dodany, ale muszę przyznać, że No, ten baton to jest totalnie nic specjalnego. Jedząc to, to mam wrażenie, że to jest bardziej po prostu taki słodki, płynny krem. Faktycznie ten krem jest taki dość płynny, on nie jest ciągnący jak, nie wiem, jakiś, nie wiem, dumle albo coś takiego. Jest po prostu e, płynny, nie, jak widać jest też gęsty jednocześnie, ale mimo wszystko w ustach się po prostu rozpuszcza. E, I no muszę powiedzieć, że smak tego kremu, no bo ta czekolada jest po prostu słodka, czy no ona jest jakoś znacząco mleczna, po prostu jest słodka, takich czekoladowych rzeczy to jest miliard na świecie. Natomiast jeżeli chodzi o, o właśnie, nazwijmy to ten krem, to nadzienie, no to ono wypada dość bardzo słabo. To, to jest, nie kojarzy mi się totalnie z niczym, to jest po prostu też słodkie. Pytanie, czy ta słodycz jest z tej czekolady, czy to też jest słodkie, nie mam pojęcia. No, dla mnie niestety ten batonik nie jest satysfakcjonujący, ile koncepcja smaku z cyklu zróbmy coś z kremem brûlée wydaje się spoko, to tutaj jednak realizacja tego kremu brûlée naprawdę pozostawia wiele do życzenia.